Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie z kart Tarota na tydzień od, o Boże, zaraz zerknę, od siódmego listopada do trzynastego listopada, czyli yy, od poniedziałku do przyszłej niedzieli. No i tyle na początek. Yy, dodam jeszcze, żeby, żebyście pamiętali, że czytanie jest ogólne i nie wszyscy się tutaj w tym czytaniu odnajdą. Także po prostu traktujcie to z przymrużeniem oka. Talie, które wykorzystałam, to talia Tarot of Mystical Moments i wyrocznia również, tudzież ta sama. Kochani, zaczynamy. Rozkład krótki, mam nadzieję, że szybko nam pójdzie, co by nie przedłużać. Zaczynamy. Pierwsza karta to jest ten tydzień i mamy tutaj, i mamy tutaj ósemkę, ósemkę pucharów. Słuchajcie, ósemka pucharów to jest sygnał konfliktu emocjonalnego. Ósemkę pucharów też mieliśmy, bo robiłam takie czytanie przed dosłownie paroma chwilami, na pełnię księżyca w byku. Też tam była ósemka pucharów. Ósemka pucharów będzie nam mówiła o odejściu od czegoś, od czegoś, co już nam nie służy, co już nam się nie sprawdza, co już po prostu nie powinno istnieć w naszym życiu. Dodatkowo towarzyszą temu wszystkiemu prawdopodobnie gwałtowne emocje, chociaż nie zawsze, chociaż nie zawsze. Po prostu zostawiamy coś za sobą, odchodzimy, uciekamy od czegoś, szukamy po prostu czegoś nowego, tak? W poszukiwaniu czegoś, czegoś nowego. I ten tydzień taki może być, być właśnie. Może nam pokazywać, że odrzucamy trwałą miłość w poszukiwaniu czegoś nierealnego, że wystawiamy się na, na nie mamy zamiaru już się wystawiać na ciosy, yy, szukamy sobie nowego partnera yy, w miejsce yy, innego, yy, zerwa, zrywamy wszelkiego rodzaju więzi z przeszłością, uciekamy od problemów, uciekamy z domu, uciekamy w ogóle od, od wszystkiego. Nie chcemy, tak jakby, ja mam wrażenie, jak patrzę na kartę ósemki pucharów, nie chcę nic wiedzieć, nie chcę nic słyszeć, nie chcę nic czuć, po prostu dajcie mi wszyscy święty spokój. I to jest taka chęć wyrwania się z, z relacji, chęć wyrwania się z y, wszystkich działań, y, chęć y, poszukania sobie po prostu spokoju, ciszy gdzie indziej, gdzieś poza, poza tym wszystkim, co, co jest dotychczas. To jest też, kochani, karta, która będzie mówiła, że mm, jesteśmy w jakimś punkcie krytycznym i nie umiemy poradzić sobie z problemami, z uczuciami. Tutaj towarzyszą temu wszystkiemu duże napięcia. Tutaj też mogą być jakieś chore sytuacje, niezdrowe sytuacje na gruncie zawodowym. Więc ten tydzień takie może nam nieść różnego rodzaju sytuacje, różnego rodzaju problemy, ale i też będzie to tydzień bardzo mocno emocjonalny. Tutaj trzeba nastawić się na to, że będziemy podejmować radykalne decyzje, które mogą odwrócić nasze życie o sto osiemdziesiąt stopni. To jest, to jest karta brama, czyli karta mówiąca, że musimy to przejść. Musimy przez to przejść, mus-, musimy się z tym zmierzyć, bo jeśli tego nie zrobimy, to do nas wróci, to będzie się powtarzało. Teraz, kochani, wy w tym wszystkim, czyli, czyli my w tym wszystkim, jak, jak my będziemy, jak my będziemy reagować na to, jak my będziemy, co my będziemy chcieli zrobić z tym. I tutaj mamy asa buław, czyli chcemy podjąć to, te wyzwanie, chcemy stawić temu czoła. To jest karta energii, mocy, entuzjazmu, kreatywności, początków, wszystkiego, co jest nowe. To jest karta, która mówi, że będziemy mieli dużą moc do przezwyciężenia problemów, że y, będziemy mieli siłę do zmian, że wszystko, y, czego się nie dotkniemy, nawet jeśli będziemy się tego obawiać, to uda nam się to zrobić, dlatego że będziemy mieli w sobie bardzo dużo mocy, bardzo dużo siły, bardzo dużo odwagi y, i kreatywnej, y, i kreatywnej energii, więc fajna karta. Tu na pewno jest czas na podjęcie wyzwania, tu na pewno jest czas na, na to, żeby wejść w jakieś nowe kontakty towarzyskie, w jakąś nową pracę. Będziemy pełni życia, będziemy ogniści, ale i też możemy być wybuchowi, bo as buław może nam o tym mówić, że będziemy wybuchowi i pełni pomysłów. Więc tak, tak może w tym tygodniu, tak możemy się w tym tygodniu zachowywać. Ale na pewno będziemy chcieli podjąć wyzwania, na pewno chcieli, będziemy chcieli, żeby coś zaczęło rosnąć, żeby coś zaczęło się dziać, żeby zmienić coś, tak? Żeby zmienić coś na lepsze w naszym życiu. To jest karta, która mówi o tym, że jesteśmy pełni dynamiki, pełni kreatywności i aktywności. Tu mamy moc do tego, żeby tworzyć coś w naszych życiach, w naszym świecie. Więc fajna karta. Czego, co robić? O tak, co robić, przepraszam. O, mamy rycerza, rycerza mieczy. Rycerz mieczy, kochani, to taka karta, która mówi nam o tym, że rycerz mieczy jest osobą, która myśli ze spokojem o problemie, ale też jest bardzo dobrym sprzymierzeńcem. Jeżeli mamy jakiś problem, mamy jakiś, jesteśmy atakowani, to rycerz mieczy stawi temu czoła i obroni nas. Co robić? Zostawić za sobą niepotrzebne sprawy, znaleźć sobie właściwe miejsce do reagowania, do działania. Rycerz mieczy też może nam mówić, żebyśmy unikali kłopotów, unikali takich sytuacji jak kłótnie, jakieś nieporozumienia, żeby ucinać to po prostu, żeby ucinać to po prostu w zarodku. To jest, Rycerz Mieczy też będzie nam mówił o tym, że dość krytycznie będziemy podchodzić do, do różnych problemów i sytuacji i jak najbardziej dobrze. To jest jak, to, to tutaj jest na plus. Ja myślę, że może być tutaj trochę chłodu, może trochę powiać chłodem, ale to będzie czas, w którym damy radę oczyścić sytuację. Więc Rycerz Mieczy też mówi właśnie o oczyszczaniu sytuacji poprzez jakieś rozmowy, poprzez jakieś, jakieś konwersacje i ta krytyka może być taka na plus właśnie. Myślę, że dobra karta. Zachowujmy się jak rycerz mieczy. Myślmy ze spokojem o problemie. Rozważmy pewne aspekty naszych działań, pewne aspekty naszego, naszego pojmowania, ale i też bądźmy samokrytyczni, ale i też krytycznie podchodźmy do niektórych poczynań naszych, tak? We, naszych własnych. Więc tutaj rozważajmy, rozważajmy, zanim cokolwiek zrobimy, rozważajmy. Więc jeśli nawet przyjdzie nam podjąć jakieś wyzwanie, tak? Pomimo, pomimo panujących w nas gwałtownych emocji, to rozważmy to. Zanim zrobimy jakiś krok, to rozważmy to, bo te karty właśnie tak, tak to mi nasuwają. Czego natomiast powinniśmy, moi drodzy, unikać, I czego my tu powinniśmy unikać? Mamy kartę Słońca. Hmm. Powinniśmy nie popadać w pesymizm, to na pewno. Nie szukać mrocznych stron, ciemnych stron we wszystkim. Nie doszukiwać się, wiecie, jeżeli coś się dzieje, to dzieje się po coś. Nie doszukujmy się tutaj tych minusów, które, które mogą nam przesłonić plusy naszego działania. Dokładnie. Karta, karta Słońca też może mówić, żebyśmy się nie zapalali zbytnio i nie napalali się zbytnio na nasze pomysły. Najpierw je rozważmy, sprecyzujmy, skonsultujmy, porozmawiajmy o nich, ale i też nie wyolbrzymiajmy problemów. To o tym może nam mówić karta Słońca. Może też mówić o tym, żebyśmy nie byli zbyt wybuchowi, żebyśmy nie narobili sobie, żebyśmy nie narobili sobie, moi drodzy, wrogów, żebyśmy rzeczywiście zanim cokolwiek zrobimy, zanim dokonamy jakiegoś naprawdę, jakiejś ucieczki, jakiegoś odejścia od kogoś, rozważmy to dziesięciokrotnie. No i karta, karta rada na ten tydzień. O, jak ptak. Piękna karta, prawda? Cudowna. I ja Wam przeczytam z książeczki, oczywiście. Chodź tu, książeczko. Karta numer dwadzieścia dwa. Skupienie, patrzenie w przyszłość, możliwości. No tak położymy, będzie mi lepiej. Um, motywacja. Kobieta pełna oczekiwań patrzy w przyszłość. Nie ma granic tego, co może osiągnąć. Jak ptak obok niej, który leci silniej bezpośrednio. Hmm, no dobra, niech tak zostanie. Yy, I wie, że teraz jest czas na skupienie energii. Być może ostatnio tracisz motywację lub kwestionujesz swoje decyzje. Kluczem do odzyskania pasji jest ponowne dostosowanie uwagi, aby odblokować kreatywność. Otaczaj się zajęciami lub ludźmi, którzy sprawiają, że czujesz się zainspirowany. Mogą być tchnieniem wiatru pod Twoimi skrzydłami. Piękne, yy, pięknie powiedziane. Yy, rzeczywiście mogą być takie sytuacje w naszym życiu, że tracimy motywację, tracimy po prostu mm, chęci do działania, chęci do życia, do, do czegokolwiek, tak? Ta ósemka pucharów też o tym może mówić. Więc dlatego, yy, yy, dlatego skupmy uwagę, skupmy naszą uwagę, yy, otaczajmy się ludźmi yy, odpowiednimi, otaczajmy się też yy, takim rycerzem mieczy, bo tak jak wspomniałam Wam wcześniej, rycerz mieczy bardzo często pokaz- może nam pokazywać, że jeżeli czujemy się atakowani, to ten rycerz mieczy jest naszym obrońcą, jest naszym sprzymierzeńcem. Więc otaczajmy się takimi ludźmi, którzy będą nas bronić przed złem tego świata, przed różnymi sytuacjami, w których być może w tym tygodniu utkniemy. Kochani, to chyba byłoby wszystko, jeśli chodzi o, o ten tydzień. Mam nadzieję, że było krótko, zwięźle i na temat. Odwagi, odwagi do działania życzę przede wszystkim i chęci. Dużo chęci i pozytywnych tylko i wyłącznie emocji. To byłoby wszystko. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za to, że jesteście ze mną na kanale. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa.